Buty gravelowe. A co to znowu ktoś coś wymyślił, chwyt marketingowy. Znowu chcą wydoić od nas pieniądze. A właśnie, że nie. Bo co się okazuje, kilkaset kilometrów i buty gravelowe są całkiem spoko. Oczywiście nie tylko na gravela, bo mogą być również na szosę, ale nie zawsze. Sprawdzą się na szosie, ale nie, nie w każdych warunkach i na pewno nie są to buty dla każdego. Podobnie jest z gravelami. Sprawdzą się na gravel, ale nie zawsze, nie dla każdego i nie w każdych warunkach. Powiedzmy, że tak. Oczywiście mamy z jednej strony skali kolarstwo szosowe, bardzo o zacięciu sportowym, mamy ustawki, mamy jakieś zawody szosowe, mamy y, wszystkiego rodzaju jakieś mocne treningi na mocy, nie na mocy, wszędzie gdzie jest wysoka intensywność wymagana i generowana duża moc. W takiej sytuacji oczywiście najlepiej sprawdzą się buty szosowe, więc jeżeli ktoś w ten sposób podchodzi do kolarstwa, no to zupełnie taki but mu się nie przyda. Sam mam buty szosowe, bardzo lekkie, bardzo sztywne, z karbonową podeszwą, super do-, wyprofilowane, bardzo wygodne, no i generalnie jeżeli jadę na jakiś mocny trening, jeżeli jadę gdzieś na, na jakąś mocną ustawkę z, lokal-, z lokalną koniną, jeżeli gdzieś jadę na jakiś bardzo intensywny, intensywną jazdę, no to zakładam tamte buty. Zdecydowanie sprawdzają się lepiej. Ale jeżeli jadę sobie bardziej turystyczno-rekreacyjnie na szosie, jeżeli często się zatrzymuję, często zsiadam roweru, często robię jakieś przystanki, często muszę gdzieś tam podejść, muszę chodzić, przemieszczać się, no to po prostu buty szosowe są niewygodne, mało komfortowe i po prostu, yy, do takiego zastosowania są męczące. Więc zdecydowanie bardziej przydałoby się coś na blokach S P D, które są bardziej uniwersalne. Po drugiej stronie skali mamy typowe M T B i taki gravel, ale taki gravel już pod M T B. Mamy Carpathia Divide, mamy Wisła tysiąc dwieście, jakieś wielogodzinne, wielodniowe wyprawy rowerowe z ob-, z pełnym ekwipunkiem. Yy, może pójdę po ten rower. Z pełnym ekwipunkiem, z sakwami, z torbami i tak dalej. No i do takich zastosowań gravelowych generalnie Też te buty się nie sprawdzą, bo w takim przypadku zdecydowanie lepiej byłyby zwykłe M T B-ki. No ale jeżeli mamy dwa końce skali, no to wszystko, co jest po środku, czyli właśnie luźna, lekka turystyka, rekreacja, czy jakieś lekkie gravelowe, gravelowe trasy, czy wszystko, co związane z Road Plusem, który ostatnio Wam często nawijałem na uszy. Tak jak wcześniej jeździłem na przełaju z oponami trzydzieści pięć C, gdzie w większości to było asfalt, ale od czasu do czasu lubiłem sobie zjechać na jakieś szutry, boczne trasy i tego typu akcje, no to w takiej sytuacji but jak najbardziej spoko. Aczkolwiek yy, są to buty praktycznie jak szosowe, z tym, że mają bardzo minimalną, gładką podeszwę, która umożliwia chodzenie, no i mają ukryty blok, dzięki czemu możemy się wpiąć w S P D. No i są bardziej sztywne od butów M T B, są trochę lżejsze od butów M T B, no i wyglądem przypominają zdecydowanie bardziej but szosowy niż but M T B. But M T B na szosie, no kurczę, no niby można, no ale wiadomo, ta, buta, ta podeszwa jest bardzo agresywna, buty są ciężkie, miękkie, mało komfortowe, no a jeżeli już jeździmy na tej szosie, no to też wiadomo, ta sztywność yy, i waga buta przy kilku godzinach naprawdę będzie miała znaczenie. Ja sobie porównywałem wagowo cały mój zestaw szosowy i cały mój zestaw M T B, no to różnica w wadze jest pół kilograma na butach i, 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 i blokach i pedałach, więc pół kilograma w ruchu obrotowym, gdzie w każdej minucie obracamy korbą sześćdziesiąt osiemdziesiąt razy, razy każda godzina, no to naprawdę przewalamy tony ciężaru tak naprawdę, więc waga ma znaczenie. No i tak samo jest z tą sztywnością. Na szosie zdecydowanie ta sztywność ma znaczenie, stąd do takiej szosy rek- bardziej rekreacyjnej zdecydowanie buty szosowe z S P D-kiem to jest coś, co, na co warto zwrócić uwagę, no bo tak w sumie można by, by je nazwać. Zatem może to się okazać całkiem niegłupie rozwiązanie właśnie, właśnie do takich zastosowań bardziej neutralnych. Mają zapięcie na rzepy. Ja tam generalnie miałem już kilka par na rzepy i zawsze byłem zadowolony. Te rzepy są solidne, są grube, ten, ten rzep trzyma bardzo dobrze, można sobie to tak dość dobrze wyregulować, że but się bardzo trzyma i, i jest wygodny, komfortowy. Pierwsze wrażenie było takie, że po prostu, ale to chyba tylko wrażenie, że ta podeszwa była dosyć twarda i trochę tak jak chodziłem więcej, to tak trochę miałem wrażenie, że trochę mnie ta jakoś stopa cierpnie, ale, ale po, po jakimś czasie już do tego przywykłem i jest spoko. Bardzo ładnie wykończone, no wizualnie są chyba w trzech kolorach, więc też te kolory są takie stonowane, jak najbardziej na gravela i jak najbardziej na szoskę.
Jeździ się naprawdę wygodnie i komfortowo. Jak najbardziej buty godne polecenia. Nie wiem, jak będzie z ich trwałością, aczkolwiek to dopiero kilkaset kilometrów, więc... Ale jakichś żadnych większych śladów nie ma. Ta podeszwa co prawda ma taki minimalny bieżnik, aczkolwiek jest dość twarda, więc jakieś wszystkiego rodzaju biegania po błocie, po piachach, wspinania się, no to raczej, to raczej nie jest to zastosowanie. Ale do takiego codziennego przemieszczania się zdecydowanie lepiej niż typowe szosówy. Nie jest to jakiś topowy, ultra wysoki model, więc też nie ma co porównywać to na przykład z jakimiś topowymi butami M T B, bo jeżeli ktoś by sobie wyszukał jakieś wysokie modele M T B, też bardzo sztywne, bardzo lekkie, no to pewnie zdecydowanie byłby to lepszy wybór, ale pewnie i cenowo też to nie będzie to samo. Więc jak dla mnie typowo gravelowe to może one nie są, no bo jednak gravel taki typowy to się kojarzy trochę z bardziej ciężkimi warunkami, z bardziej cięższym terenem, z terenem, aczkolwiek właśnie do zastosowań mieszanych szosowo-gravelowo-road plusowych wydaje mi się, że jest to dosyć ciekawa propozycja. Bardziej są bardziej bliżej im do typowych szosowych niż do gravelowych, aczkolwiek Fizik ma w swojej ofercie również buty szosowe, które są chyba niemalże identyczne, po prostu mają tylko bardziej gładką podeszwę i miejsce na bloki szosowe. I pewnie w związku z tym, że nie ma tej podeszwy, będzie trochę niższa waga. Aczkolwiek właśnie do takich zastosowań, o których była mowa, mam wrażenie, że sprawdzą się znakomicie. Tyle ode mnie, pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczyska, elo. No, a teraz zjedziesz paluszkiem w dół i naciśniesz przycisk subskrypcji, bo zbliżamy się do dziesięciu tysięcy. I zostawisz lajka, i zostawisz komentarzyk pod film. No. I będzie fajnie, będzie fajniusio. A jak nie, to przyjdą koledzy. A ty powiesz tak, proszę pana. Oczywiście, proszę pana.